W twoim wewnętrznym świecie nieustannie toczy się rozmowa, której często nie słuchasz, a której słowa pisane są językiem starszym niż myśli. To język emocji. Przychodzą i odchodzą. Czasem jak cichy szept, a czasem jak potężny sztorm, pozostawiając cię z pytaniem, dlaczego czujesz to, co czujesz i co masz z tym wszystkim zrobić. To właśnie w tym miejscu, w tej cichej przestrzeni pomiędzy odczuciem a reakcją, rozpoczyna się najważniejsza podróż twojego życia. Podróż ku zrozumieniu i zaakceptowaniu tego, co w tobie żywe. Od najmłodszych lat uczono nas, by porządkować świat, także ten wewnętrzny. Uczono nas, że są emocje dobre, radość, miłość, duma, które należy pielęgnować i pokazywać, i te złe, gniew, strach, smutek, które trzeba ukrywać, tłumić, zwalczać. Jakby były dowodem jakiejś osobistej porażki. Ten prosty, ale jakże krzywdzący podział jest źródłem ogromnego cierpienia. Wynika on często z niepisanych zasad panujących w naszych rodzinach i kulturze. Może w twoim domu nie mówiło się o złości, bo była postrzegana jako destrukcyjna. Może smutek był oznaką słabości, więc powstał w tobie nawyk maskowania go uśmiechem. Stworzyliśmy w sobie wewnętrznego cenzora, który z troski o nasze przetrwanie i akceptację w stadzie nauczył się odcinać całe połacie naszego autentycznego doświadczenia. Stawia cię to w pozycji nieustannej walki z samym sobą, w sytuacji, w której wygrana jest niemożliwa. Bo jak można wygrać bitwę z częścią własnej istoty? Prawda jest taka, że twoje emocje nie są twoim wrogiem, nie są błędem w systemie, są twoim najstarszym, najbardziej pierwotnym systemem informacyjnym. To ewolucyjny dar, mechanizm nawigacyjny, który pozwolił naszym przodkom przetrwać w świecie pełnym niebezpieczeństw i możliwości. Każda emocja bez wyjątku niesie ze sobą informację. Strach szepcze: uważaj, coś może zagrażać twojemu bezpieczeństwu. Gniew krzyczy: twoja granica została przekroczona, coś ważnego jest zagrożone. Smutek mówi cicho: nastąpiła strata, potrzeba czasu na uleczenie, na pożegnanie. To są surowe, nieprzetworzone dane, które twoje ciało odbiera na długo, zanim umysł zdąży je nazwać i zinterpretować. Emocja jest pierwszą, automatyczną reakcją ciała. Uczucie. To świadoma historia, którą twój umysł dopisuje do tego cielesnego doznania. I to właśnie w tej historii tkwi klucz. Możesz wybrać, czy ta historia będzie opowieścią o bezradności, czy o sile płynącej ze zrozumienia.
Pierwszym krokiem do odzyskania tego wewnętrznego przewodnictwa jest nauczenie się jego języka. Wiele osób porusza się po swoim emocjonalnym krajobrazie, mając do dyspozycji zaledwie kilka słów. Dobrze, źle, smutno, wesoło. To tak jakby próbować opisać całe bogactwo barw świata, używając tylko czerni i bieli. Prawdziwe zrozumienie zaczyna się od precyzji. Kiedy czujesz się źle, zatrzymaj się na moment. Nie bój się tego, co możesz odkryć. Czasem unikamy nazywania uczuć, bo boimy się, że nadanie im imienia uczyni je zbyt realnymi, zbyt potężnymi. W rzeczywistości jest dokładnie odwrotnie. Czy to frustracja, bo coś nie idzie po twojej myśli? A może rozczarowanie, bo twoje nadzieje się nie spełniły? Czy czujesz urazę, która jest cichym, tlącym się gniewem, czy może oburzenie, które jest gorącą reakcją na niesprawiedliwość? Czy to niepokój, czyli mgliste poczucie zagrożenia w przyszłości, czy lęk, który jest konkretną reakcją na obecne niebezpieczeństwo? Sam akt nazwania emocji ma w sobie niezwykłą moc. Badania pokazują, że kiedy precyzyjnie określisz słowem to, co czujesz, w twoim mózgu uspokajają się ośrodki odpowiedzialne za emocjonalny chaos. To nie jest intelektualna sztuczka. To neurobiologiczny fakt. Nazywając uczucie, przenosisz je z mrocznego, przytłaczającego królestwa nieświadomych reakcji do oświetlonej przestrzeni świadomości. Dajesz mu formę, granice. Przestaje być ono bezkształtnym, przytłaczającym stanem, a staje się konkretnym posłańcem, z którym możesz wejść w dialog. Nie musisz oceniać tego, co czujesz. Nie ma dobrych i złych emocji. Są tylko informacje. Twoim zadaniem nie jest ich cenzurowanie, ale wysłuchanie. Ten język zapisany jest nie tylko w słowach, ale przede wszystkim w twoim ciele. Zanim twój umysł powie boję się, twoje ciało już wie. Poczujesz to jako ucisk w żołądku, napięcie w karku i ramionach, przyspieszone bicie serca. Zanim umysł zdąży powiedzieć jestem wściekły, poczujesz gorąco rozlewające się po klatce piersiowej, zaciśnięte szczęki, energię pulsującą w dłoniach. Twoje ciało jest rezonatorem twoich emocji. Ono nigdy nie kłamie. Co więcej, ono pamięta. Czasem nosi w sobie ślady dawnych historii, których umysł już nie przywołuje. Napięcie w ramionach może być echem lat noszenia zbyt ciężkiego brzemienia odpowiedzialności. Płytki oddech może być pozostałością po sytuacji, w której trzeba było być cicho, by nie zwracać na siebie uwagi. Twoje ciało jest archiwum twojego życia.
Dlatego tak ważne jest, aby uczyć się go słuchać. Możesz to robić w najprostszy możliwy sposób. W ciągu dnia kilka razy zatrzymaj się na dosłownie minutę. Zamknij oczy, jeśli możesz, i przenieś uwagę do wnętrza swojego ciała, bez oceniania, bez próby zmiany czegokolwiek. Po prostu zauważ, co czujesz w stopach, w nogach, w brzuchu. Czy jest tam napięcie, rozluźnienie, ciepło, chłód? Co dzieje się w twojej klatce piersiowej, w ramionach, dłoniach, gardle, twarzy? Nie szukaj niczego na siłę. Po prostu bądź obecny z tym, co już tam jest. Ta prosta praktyka regularnego skanowania ciała buduje most pomiędzy twoimi fizycznymi doznaniami a stanami emocjonalnymi. Z czasem przychodzi zdolność rozpoznawania subtelnych sygnałów na długo, zanim emocja w pełni się rozwinie. Pojawia się zrozumienie opowieści, które twoje ciało próbuje ci przekazać. Zyskuje się bezcenny czas na świadomą odpowiedź, zamiast automatycznej reakcji. Gdy już potrafisz nazwać swoje uczucia i zlokalizować je w ciele, możesz pójść o krok dalej i zacząć odkrywać ich historię. Każda emocja ma swój wyzwalacz. To może być konkretne wydarzenie, usłyszane słowo, wspomnienie, a nawet myśl, która przemknęła przez głowę. Czasem reakcja wydaje się nieproporcjonalna do bodźca. Drobna uwaga partnera wywołuje falę wściekłości. Prośba szefa budzi paraliżujący lęk. Dzieje się tak, ponieważ teraźniejszy wyzwalacz jest często tylko echem przeszłości. Dotyka starej, niezagojonej rany. Gniew na partnera może być echem sytuacji z dzieciństwa, w której dominowało poczucie bycia niewidzialnym i niedocenianym. Lęk przed szefem może być echem lęku przed surowym rodzicem. Zrozumienie tych powiązań jest jak zostanie archeologiem we własnej duszy. Tutaj nieocenionym narzędziem staje się prowadzenie dziennika. Nie musi to być dzieło literackie. Wystarczy kilka zdań dziennie. Zapisz, co się wydarzyło i jakie uczucia się w tobie w związku z tym pojawiły. Dziś szef skrytykował mój projekt na spotkaniu. Poczułem falę gorąca i ucisk w gardle. Nazwałbym to upokorzeniem i gniewem. Albo rozmawiałem przez telefon z przyjacielem, którego dawno nie widziałem. Po rozmowie poczułem dziwną pustkę i smutek. Chyba tęsknotę. Regularne zapisywanie takich obserwacji z czasem odsłoni przed tobą wzorce. Zauważysz, że pewne sytuacje, ludzie czy myśli konsekwentnie wywołują w tobie określone reakcje. Ta świadomość jest wyzwalająca. Przestajesz być bezwolną ofiarą swoich nastrojów, a stajesz się kimś, kto rozumie mechanizmy swojego wewnętrznego świata. Zyskujesz zdolność przewidywania, a co za tym idzie, możliwość wyboru.
Zamiast wpadać w te same reaktywne koleiny, można świadomie zdecydować o swojej reakcji, gdy dany wyzwalacz się pojawi. I tak krok po kroku docieramy do serca całej tej podróży, do akceptacji. To słowo bywa źle rozumiane. Akceptacja nie jest rezygnacją, nie jest poddaniem się. Nie oznacza, że masz lubić swoje bolesne uczucia albo zgadzać się na sytuacje, które je wywołują. Akceptacja jest po prostu radykalnym aktem uznania rzeczywistości. To powiedzenie tak temu, co i tak już jest. Jeśli na zewnątrz pada deszcz, możesz krzyczeć na niebo i złościć się, że pada, ale deszcz będzie padał dalej. Twoja walka niczego nie zmieni, a jedynie wyczerpie twoją energię. Akceptacja to przyznanie, pada deszcz i dopiero z tego miejsca możesz podjąć świadomą decyzję, w takim razie wezmę parasol. Podobnie jest z twoimi emocjami. Kiedy pojawia się smutek, lęk czy złość, twoim pierwszym odruchem uwarunkowanym przez lata jest walka. Czujesz, jak całe twoje ciało się napina. Zaciskasz zęby, wstrzymujesz oddech, mięśnie twardnieją. To fizyczny przejaw oporu. Próbujesz odepchnąć to uczucie, zignorować je, zagłuszyć pracą, jedzeniem, rozrywką. To przynosi chwilową ulgę, ale na dłuższą metę buduje w tobie wewnętrzne więzienie. Unikanie emocji jest jak próba utrzymania piłki plażowej pod wodą. Wymaga to ogromnego wysiłku, a piłka i tak w końcu z impetem wyskoczy na powierzchnię, często w najmniej oczekiwanym momencie i z o wiele większą siłą. Paradoks polega na tym, że to, z czym walczysz, rośnie w siłę. To właśnie twój opór nadaje bolesnym emocjom ich niszczycielską moc. Kiedy mówisz sobie, nie powinienem czuć lęku, dodajesz do lęku kolejną warstwę cierpienia, wstyd i poczucie winy z powodu odczuwania lęku. Walczysz już nie tylko z samym uczuciem, ale też z samym sobą, za to, że je czujesz. Akceptacja przerywa ten błędny cykl. Wiele osób boi się akceptacji, myśląc, jeśli pozwolę sobie poczuć ten smutek, on mnie pochłonie i nigdy się nie skończy. To lęk przed utonięciem. Ale w rzeczywistości to właśnie opór trzyma cię w toni. Akceptacja jest jak położenie się na wodzie i pozwolenie, by cię unosiła. Akceptować to pozwolić uczuciu po prostu być. To stworzyć w sobie przestrzeń, w której emocja może się pojawić, zostać zauważona i przeżyć swój naturalny cykl życia, który, co może cię zaskoczyć, jest często bardzo krótki. Kiedy przestajesz walczyć, kiedy obserwujesz falę lęku czy smutku z ciekawością, ale bez oceniania, bez próby jej zatrzymania czy zmiany.
dzieje się coś niezwykłego. Poczuj to w ciele, świadomy wydech, rozluźnienie ramion, opuszczenie szczęki. To fizyczny akt poddania się chwili. Fala osiąga swój szczyt, a potem naturalnie opada. Energia, którą dotąd zużywałeś na walkę, zostaje uwolniona. Możesz ją teraz przeznaczyć na to, co jest dla ciebie naprawdę ważne. Na działanie w zgodzie ze swoimi wartościami, nawet jeśli odczuwasz dyskomfort. Akceptacja nie oznacza, że ból zniknie. Oznacza, że przestajesz dokładać do niego dodatkowe cierpienie, wynikające z oporu. W tym procesie zaczynasz dostrzegać głębszy sens nawet tych najtrudniejszych emocji. Gniew przestaje być tylko destrukcyjną siłą, a staje się potężną energią, która informuje cię o twoich wartościach i granicach. To paliwo do wprowadzania zmian w twoim życiu, do mówienia nie, kiedy trzeba i do obrony tego, co dla ciebie cenne. Smutek przestaje być oznaką słabości, a staje się dowodem twojej zdolności do kochania i tworzenia więzi. Czujemy smutek, bo coś miało dla nas znaczenie. To uczucie pozwala nam zwolnić, zintegrować stratę i docenić to, co mamy. Każda emocja, gdy zostanie wysłuchana i przyjęta, odsłania swoją mądrość. Kiedy uczysz się akceptować swoje uczucia, zachodzi jeszcze jedna, fundamentalna zmiana. Zaczynasz rozumieć, że ty nie jesteś swoimi emocjami. To krytyczne rozróżnienie. Być może przez lata pojawiała się w tobie wiara w stwierdzenia typu jestem osobą lękliwą albo jestem zły. To utożsamienie się z uczuciem jest jednym z najcięższych łańcuchów, jakie na siebie nakładamy. Zamyka nas w sztywnej tożsamości. Kiedy jednak praktykujesz obserwację, zaczynasz dostrzegać, że uczucia są przejściowymi stanami, które przez ciebie przepływają. Zamiast jestem smutny, możesz zauważyć, czuję smutek. Zamiast jestem zły, pojawia się myśl, obserwuję, jak przez moje ciało przepływa energia gniewu. Ta zmiana perspektywy tworzy przestrzeń. Ty jesteś obserwatorem, świadomością, która jest w stanie pomieścić i lęk, i radość, i smutek. Jesteś czymś znacznie większym i bardziej stałym niż jakakolwiek pojedyncza emocja. Ta świadomość uwalnia cię od tyranii nastrojów i daje poczucie stabilnego wewnętrznego centrum. Z tego miejsca możesz zadać sobie jeszcze głębsze pytanie. Skoro czuję tak silny gniew, gdy widzę niesprawiedliwość, to co to mówi o moich wartościach? Odpowiedź może brzmieć, to znaczy, że sprawiedliwość jest dla mnie niezwykle ważna.
Skoro czuję smutek na myśl o utraconej przyjaźni, to co to mówi o tym, co cenię? Odpowiedź: to pokazuje, jak bardzo cenię głębokie więzi międzyludzkie. W ten sposób twoje najtrudniejsze emocje stają się drogowskazami, które prowadzą cię z powrotem do tego, kim jesteś w najgłębszym sensie i co nadaje twojemu życiu znaczenie. Praca z emocjami przestaje być tylko zarządzaniem kryzysowym, a staje się aktywnym budowaniem życia opartego na autentycznych wartościach. Ten proces akceptacji wymaga ogromnej życzliwości wobec samego siebie. Wymaga tego, co nazywamy samowspółczuciem. Pomyśl, jaka jest naturalna ludzka reakcja, gdy bliski przyjaciel przychodzi i mówi, że czuje się przygnębiony i zalękniony. Czy pada wtedy rada: weź się w garść, nie powinieneś tak się czuć? Raczej nie. Naturalnym odruchem jest objęcie go ramieniem, wysłuchanie ze zrozumieniem i zapewnienie: to musi być bardzo trudne. Jestem przy tobie. Samowspółczucie to ofiarowanie sobie dokładnie tej samej życzliwości. W chwili, gdy czujesz ból, spróbuj położyć dłoń na sercu lub w miejscu, gdzie dyskomfort jest najsilniejszy. Ten prosty gest aktywuje w ciele reakcję uspokajającą. A potem powiedz do siebie w myślach, łagodnie, jak do przyjaciela. To jest trudny moment. Cierpienie jest częścią życia. Obym był dla siebie dobry w tej chwili. To uznanie, że ból, cierpienie i trudne emocje są częścią wspólnego ludzkiego doświadczenia. Nie jesteś w tym sam. Każdy człowiek na tej planecie zmaga się ze swoimi wewnętrznymi demonami. Kiedy traktujesz siebie z taką samą troską, z jaką potraktowałbyś przyjaciela, zmieniasz całą dynamikę swojego wewnętrznego świata. Zamiast surowego krytyka, który potęguje ból, stajesz się dla siebie wspierającym sojusznikiem, który pomaga go ukoić. Jak więc wprowadzić tę ideę w codzienne życie? To nie wymaga rewolucji, a jedynie małych, konsekwentnych kroków. Zacznij od świadomego zadbania o fundament, jakim jest twoje ciało. Czy dajesz mu to, czego potrzebuje? Odpowiednią ilość snu, pożywne jedzenie, regularny ruch. Równowaga fizyczna jest podstawą równowagi emocjonalnej. Kiedy czujesz, że zalewa cię trudna emocja, a twój impuls każe ci się zaszyć w domu i odciąć od świata, spróbuj zrobić coś dokładnie odwrotnego. Wyjdź na krótki spacer, nawet na 5 minut. Ten prosty akt działania wbrew impulsowi może przerwać zaklęty krąg emocji. Naucz się robić pauzę.
Kiedy poczujesz narastającą irytację czy lęk, zanim powiesz lub zrobisz coś, czego będziesz żałować, zatrzymaj się. Weź jeden, głęboki, świadomy oddech. Ten moment przerwy, ta przestrzeń pomiędzy bodźcem a reakcją, to miejsce, w którym odzyskujesz swoją wolność i moc. To w tej pauzie możesz zapytać siebie, co teraz czuję, czego potrzebuję. Pamiętaj, że ta podróż to proces, a nie cel. Będą dni, gdy pojawi się poczucie, że masz pełną kontrolę i zrozumienie. I będą dni, kiedy stare nawyki powrócą, a wraz z nimi poczucie zagubienia w emocjonalnym chaosie. I to też jest w porządku. To część drogi. W takich chwilach najważniejsze jest, by potraktować siebie z łagodnością. Każdy krok, nawet ten najmniejszy, jest postępem. Każdy moment, w którym zamiast walczyć, próbujesz zrozumieć. Każda chwila, w której zamiast siebie osądzać, ofiarowujesz sobie odrobinę współczucia. Celem nie jest osiągnięcie stanu wiecznego spokoju, bo taki stan nie istnieje. Celem jest nauczenie się, jak płynąć z prądem życia. Jak nawigować po jego wzburzonych i spokojnych wodach z odwagą, mądrością i otwartym sercem. Twoje emocje są częścią twojego niezwykłego, złożonego, pięknego człowieczeństwa. Zrozumienie ich to jak nauczenie się języka własnej duszy. Zaakceptowanie ich to jak powrót do domu, do samego siebie. To nie jest ścieżka wolna od bólu, ale prowadzi do głębokiej wewnętrznej spójności, odporności i autentycznej siły. Być może pierwszym krokiem, który możesz zrobić już teraz, w tej chwili, jest po prostu wzięcie głębokiego oddechu i ciche przyznanie przed samym sobą. Tak, czuję to, co czuję i to jest w porządku. Ta rozmowa z samym sobą nie musi kończyć się w ciszy. Twoje własne odkrycia, momenty zrozumienia, a nawet trudności na tej ścieżce są cennym darem, który może oświetlić drogę komuś innemu. Jeśli czujesz, że jakaś myśl z tej naszej wspólnej refleksji szczególnie z tobą zarezonowała, podziel się nią w komentarzu. Niech stanie się ona inspiracją i wsparciem dla innych, którzy tak jak ty podejmują tę odważną podróż do wnętrza. A jeśli pragniesz kontynuować tę wspólną ścieżkę i regularnie otrzymywać wsparcie w odkrywaniu siebie, zapraszam cię do dołączenia do naszej społeczności poprzez subskrypcję. Razem możemy iść dalej.